Cześć, ja nazywam się Przemek Sibera, a to kanał Afiliacja w Pigułce, w całości poświęcony tematyce zarabiania w internecie. Święta, święta, no i niestety, ale po świętach. Czas wracać do rzeczywistości. A dziś poruszymy temat wygasłych domen. Wiem, wspominałem już o wygasłych domenach w jednych z swoich nagrań, oczywiście to nagranie podlinkuję na dole, ale postanowiłem wrócić do tego tematu, aby opowiedzieć Ci bardziej szczegółowo, jak dobierać domeny, aby mieć pewność, że dzięki nim osiągniesz zamierzony cel, a nie natniesz się na jakąś na przykład zaspamowaną domenę i zmarnujesz pieniądze. Ale zanim przejdziemy do konkretów, oczywiście tradycyjnie zaproszę Cię do subskrypcji mojego kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, do kliknięcia tego dzwoneczka obok, aby być na bieżąco informowanym o nowych filmach na moim kanale. Zapraszam Cię również do lajkowania, komentowania, przesyłania tego filmu dalej, no i do śledzenia mnie na social mediach, a linki do moich profili na dole w opisie. To teraz czas na konkrety, ale najpierw intro. Na początek wybacz, że jestem w kurtce, ale mega piździ, na dworze jest minus 10 stopni, w biurze niby grzeją kaloryfery, ale tak naprawdę tu się po prostu nie da wytrzymać, ręce mi marzną, dlatego muszę siedzieć w kurtce. Dobra, przechodząc do tematu. Nie da się ukryć. Jeśli chcesz zbudować biznes, stronę afiliacyjną na świeżej domenie, to na wyniki będziesz musiał długo czekać. Dużo lepszym rozwiązaniem, no choć trochę bardziej kosztownym, jest zakup wygasłej domeny. O wygasłych domenach już wspominałem, ale tak w skrócie tylko przypomnę, że wygasła domena jest to domena, która kiedyś należała do innego właściciela, a tamten właściciel jej nie przedłużył, postanowił porzucić biznes, no i ta domena z czasem po prostu automatycznie trafiła na aukcję i może ją kupić później każdy, oczywiście pod warunkiem, że wygra tą aukcję. Jest wiele korzyści takich domen. Po pierwsze, taka domena już ma jakiś tam autorytet, ma już swoją niszę, potem ma już jakieś tam linki przychodzące, często tych linków jest naprawdę sporo. Jeśli domena jest dobra, to tych linków jest naprawdę sporo, z bardzo mocnych domen. Jeśli chciałbyś kupić każdy taki link osobno, na przykład jako link sponsorowany z jakiegoś tam artykułu sponsorowanego, no to naprawdę musiałbyś wydać kilka, kilkanaście tysięcy dolarów. No a skoro musisz wydać dużo tych pieniędzy na taką domenę, no to warto by najpierw się upewnić, że jest to domena czysta, która nie była wcześniej zaspamowana, nie była wcześniej zbanowana przez Google. No bo co, jeśli trafisz na taką właśnie domenę, to tylko zmarnujesz pieniądze, bo kupisz taką domenę, a tak naprawdę nigdy się ona nie wypozycjonuje, a jeszcze się okaże, że dostanie znowu bana w Google i jesteś ugotowany, a kasa poszła w błoto. Na tym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak ja sprawdzam każdą domenę, zanim ją kupię. Oczywiście I robię to nie tylko w przypadku domen, które kupuję na aukcjach, chociaż ostatnimi czasy robię to bardzo rzadko, ponieważ po prostu szkoda mi na to czasu. Wolę kupić od jakiegoś brokera. No, a jeśli kupujesz od brokera, to również warto sprawdzić taką domenę, bo brokerzy choć zapewniają, że ich domeny są czyściutkie i tak dalej, no to czasami się mylą, dlatego lepiej wszystko sprawdzić samemu i upewnić się, że jest to domena czyściutka jak łza, którą możesz zastosować, bo dzięki temu zwiększysz po prostu swoje szanse na sukces w afiliacji, twoja strona wypozycjonuje się szybciej, no i będziesz szczęśliwy. No to co, ja teraz wskoczę szybko na swojego kompa i sobie tam poopowiadamy więcej. Zanim przejdziemy tutaj do głębszej analizy, od razu muszę powiedzieć, że będziemy tutaj używać m.in. takiego narzędzia jak Ahrefs, które jest płatnym narzędziem, ale może się testować za darmo przez 7 dni. Wystarczy tam zarejestrować konto na Ahrefs, dodać jakieś tam źródło płatności. No i po tych 7 dniach, jeśli to narzędzie Ci się nie podoba, rezygnujesz z subskrypcji i nie płacisz za to ani grosza, a masz dostęp do konta przez te 7 dni praktycznie całkowity, bez, nie wiem czy bez ograniczeń. Już dawno, dawno tego nie testowałem właśnie na trialu, ale na pewno wystarczy. Także tak to wygląda. Do sprawdzania, do tego całego procesu będziemy używać domeny, którą podesłał ostatnio mi tu Sumit Bansal. Jest to jeden z moich ulubionych vendorów, czyli ludzi, którzy tam dostarczają dla mnie domeny. I jest to domena coachsunnyrogers.com. Jak widać, jest to domena w niszy jakiś tam male enhancement, sex enhancement, czyli bardzo dochodowa nisza, zwłaszcza pod względem jakichś tam suplementów czy coś, co tam można promować. Działam w tej niszy i mówię to z autopsji. Ale dobra, no to ja sobie już tutaj jestem w Ahrefsie, wyszukałem sobie już tą domenę i pierwsze, co warto sprawdzić, no to po prostu ile mamy linków live prowadzących do tej domeny. Live links, zaraz sobie tu zmienimy. A ile w sumie domen linkuje do tej właśnie domeny. Czyli wiadomo, bo z niektórych na przykład stron może nie być jeden link, tylko kilka, nie? Czyli tu mamy na przykład 123 domeny referujące do tej strony Coach Sunny Rogers i w sumie 287 backlinków. Oczywiście trzeba brać na to wszystko poprawkę. Ahrefs jest tylko narzędziem, nie jest narzędziem nieomylnym. No i zdarza się tak często, że tych linków jest oczywiście w rzeczywistości dużo więcej.
No ale tu mamy mniej więcej jakiś tam obraz, jak to wygląda. Ja jak wybieram domeny, to poniżej setki referujących domen, po takie domeny poniżej setki się nawet nie schylam. Co następne sobie zawsze sprawdzam, to Organic Search. No i tutaj sprawdzamy właśnie między innymi historię, żeby tak mniej więcej mieć obraz tego, jak ta domena wcześniej była używana. Jak tu widzimy, gdzieś strona została rozpoczęta, rozpoczęła swoją działalność między innymi mniej więcej tutaj styczeń, luty 2017. Tutaj już miała ponad 200 użytkowników, potem tutaj to spadało, potem tu jakiś pik do góry i znowu wszystko spadło i strona umarła. Na co warto tutaj zwrócić uwagę, to właśnie na takie nagłe skoki. Bo to może oznaczać, oczywiście nie zawsze, i tutaj w tym przypadku raczej nie, bo jest to bardzo mała liczba, ale takie skoki mogą oznaczać, że tu zostały zastosowane jakieś metody spamowania i przez jakiś czas, przez chwilę algorytm Google'a dał bonus tej stronie, posłał tam dużo, dużo użytkowników, a kiedy zorientował się, że ta strona stosuje jakieś tam praktyki niezgodne z regulaminem, to wszystko po prostu padło. W tym przypadku myślę, że to nie ma znaczenia. Jest to bardzo mała liczba, 400 użytkowników. I tutaj także trzeba to sobie na to wziąć poprawkę, ponieważ te 400 to w rzeczywistości pewnie jest 800, bo zazwyczaj jest tak z mojego doświadczenia jest tak, że ta liczba jest dwa razy mniejsza niż w rzeczywistości. No ale żeby podejrzewać tutaj o spam, to naprawdę musiałoby być tutaj wyskok na kilka tysięcy. Tak przynajmniej mi się to wydaje i ja tak to widzę. Jeszcze oczywiście sobie to potwierdzimy w innych miejscach. No, czyli tutaj już mamy jakiś tam obrazek. Na co warto też zwrócić uwagę, to właśnie tutaj ten domain rating. Oczywiście ten domain rating można manipulować, jeśli się tam pośle jakiś spam i tak dalej. W tym przypadku jednak to wygląda, jeśli powyżej 20 jest i tu, i tu, no to wygląda to bardzo dobrze, ale oczywiście nie bierzemy tego jako żaden wyznacznik, ale myślę, że w tym przypadku akurat jest to bardzo fajna liczba i jest to bardzo dobry znak. Co później ja sobie zawsze sprawdzam, to backlinki, czyli linki prowadzące do tej strony. Czyli ja sobie tu jeszcze sprawdzam w tym Legacy, wchodzę tutaj w backlinki i sprawdzam sobie między innymi jakość linków przychodzących, czy są one zgodne z niszą, czy nie ma tam na przykład jakichś linków kasyno, porno i tak dalej. W tym przypadku pamiętajmy, że mamy tutaj do czynienia z domeną, która działa tak jakby w niszy męskiego jakby zdrowia seksualnego, więc może tam się coś zdarzyć podchodzącego pod branżę dla dorosłych, no ale nie powinno być. Także tu na przykład już widzę pierwsza domena Mind Body Green, znam tą domenę, znam tą stronę. Jak widzimy, Anchor został użyty tutaj Sunny Rogers ACS, więc wygląda to dość legitnie, czyli zdrowo. I sobie tu wchodzimy, widzimy, tutaj jest właśnie coś, jakiś artykuł o orgazmie. Jeszcze sobie sprawdzamy Sunny Rogers, szukamy tutaj Sunny Rogers. I jak widzimy, już tutaj link jest tutaj. Prowadzi do strony i mamy tutaj tą stronę. Potem sobie sprawdzamy inne. Tutaj mamy Huffington Post, kolejna strona w wysokiej jakości. Kolejny bardzo dobry link. Później Men's Health, też naprawdę mocny link. Także wszystkie te linki, jeśli chciałbyś kupić je osobno, sam sobie zapłacić za jakiś tam na przykład link, artykuł sponsorowany, no to wydałbyś na to naprawdę duże pieniądze. Na pewno kilkanaście tysięcy dolarów. A tutaj Sumit sprzedaje tą domenę, nie wiem, czy jeszcze jest na sprzedaż, ale sprzedawał tą domenę za 3000 dolarów. Tu widzimy jakiś, bo to jest japoński Huffington Post, Men's Health, Mind Body Green to już przed chwilą pokazywałem. Tutaj mamy jeszcze Huffington Post hiszpański, Ask Man, Woman's Day. No naprawdę domena wygląda zarąbiście. Kolejne, co sobie sprawdzamy, jeśli chcemy pójść na skróty i nie chce się nam sprawdzać każdego linka osobno, to wystarczy, że tutaj sobie klikniecie Referring Domains i sprawdzimy sobie po prostu, jakie domeny linkują do tej domeny. I tu mamy jeszcze health.com, którego tam wcześniej nie widzieliśmy, bust.com, także Glamour, naprawdę mocne linki, Prevention, to wszystko jest w niszy właśnie takiej zdrowie. To są naprawdę mocne domeny i naprawdę mocne linki. Co jeszcze warto sobie sprawdzić tutaj w Legacy, to anchory, czyli te słowa, jakie zostały użyte do linkowania do tej domeny. Najlepiej, jeśli to będą właśnie jakieś tam albo czyste adresy stron, albo brandable anchors, czyli takie jakby firmowe, gdzie jest użyta nazwa firmy, nazwa strony internetowej, czyli tak, tu mamy właśnie tej nazwisko tej Sunny Rogers, czyli mamy Sunny Rogers, Code Sunny Rogers, czyli tu od razu widać, że jest to bardzo czysty, są to bardzo czyste anchory, nie ma tu żadnego spamu, nie ma tu jakiegoś na przykład kasyno, porno czy innych słów takich szemranych nisz. Czyli to jest bardzo dobry znak. Oczywiście sprawdzamy sobie tu niżej, tu mamy coś po japońsku, no ale tam widzieliśmy, że tu było na Huffington Post japońskim, więc No. Jeśli by było więcej tych takich japońskich znaczków, chińskich i tak dalej, no to wtedy można by było się zastanawiać, trzeba by było sprawdzić dokładnie, dlaczego te znaczki się tu pojawiają. Ale jak widzimy, wszystko tu wygląda naprawdę naturalnie. Nie ma tu jakichś też właśnie użytych słów kluczowych w tych anchorach, gdzie na przykład jeśli byśmy na przykład pozycjonowali stronę na, nie wiem, testosterone supplements i by było tu na przykład 100 linków właśnie pod anchorem testosterone supplements, no to już wtedy warto się by było zastanowić, czy coś tutaj nie było stosowanego niezgodnego z regulaminem algorytmów Google'a. Co jeszcze trzeba sprawdzić, co ja zawsze jeszcze sprawdzam, to Best by Links, czyli strony, które mają najwięcej linków. Czyli tu wchodzimy w Pages, Best by Links. To sobie zawsze jeszcze sprawdzam. I tu sobie klikam Referring Domains, żeby ustawić od tych, które mają najwięcej linków. I jak widzimy, najwięcej linków, najwięcej domen referuje, czyli linkuje do strony głównej. To też bardzo dobry znak, ponieważ to oznacza, że cały link juice najwięcej mocy przekazuje na stronę główną, a na tym nam zależy, bo powiedzmy sobie szczerze, jeśli na przykład chciałbyś przejąć stronę, która wcześniej była jakąś tam stroną informacyjną, no to tam zazwyczaj jest tak, że większość linków dochodzi, jest linkowanych do jakichś tam podstron, do jakichś tam konkretnych artykułów, a nie do strony głównej. No i wtedy przy tym jest więcej pracy, ponieważ musisz wszystko tam przekierowywać albo odbudowywać te strony i tak dalej. A tu większość idzie, widzimy, w stronę główną, więc później wszystkie artykuły, które będziesz wrzucał, po prostu z tej strony głównej cały ten link juice, cała ta moc domen, linków przychodzących będzie się rozchodzić po całej stronie. Co jeszcze, o czym zapomniałem Ci wspomnieć? Wróćmy jeszcze na chwilę właśnie do Referring Domains, bo warto sobie sprawdzić, czy ta domena nie ma jakichś dużo linków przychodzących, po prostu pochodzących z redirectów, bo może się zdarzyć tak, że ktoś na przykład miał tą stronę, tą domenę i postanowił sobie kupić inne domeny wygasłe i wszystkie linki po prostu przekierować właśnie na tą domenę jego główną i wtedy tak ta cała moc tej domeny jest tak jakby sztucznie zawyżana, a kiedy ty kupisz tą domenę, to tamte linki, te inne domeny, które były przekierowane, mogą już po prostu nie być tam przekierowane. Wiem, że trochę zagmatwałem, ale po prostu mogą być te domeny już jakby wygasłe i tak naprawdę cała ta moc tych linków, która była z tamtych domen, po prostu wygasła także i tych linków po prostu nie ma, a narzędzie Ahrefs jeszcze je pokazuje. W tym celu sobie klikamy tutaj link type, sprawdzamy redirect jest 0, to też jest bardzo dobry znak. Co jeszcze fajne sobie możemy tu właśnie sprawdzić, to ile mamy linków pochodzących ze stron rządowych, czyli tych .gov i edukacyjnych, czyli .edu. Są to domeny bardzo mocne, z największymi autorytetami. Im więcej tych domen linkujących, tym lepiej. Oczywiście pod warunkiem, że są to Są to linki z takich, albo z jakichś tam artykułów i z tych takich wysokiej jakości domen edu i gov, bo niestety dużo jest po prostu spamu na tych domenach. Zdarza się tak, że po prostu możesz sobie założyć profil na takim i tam profil na takiej domenie i po prostu sobie tam wrzucić też linka. No wiele narzędzi właśnie tak spamuje tymi linkami gov i edu i takie linki to naprawdę nie mają żadnej wartości, muszą to być naprawdę, musiałbyś sobie sprawdzić każdy link i czy jest to naprawdę link wysokiej jakości pochodzący z jakiegoś tam fajnego tekstu, a nie właśnie albo profilowy link, albo z jakiegoś tam bloga edu czy gov, gdzie jest sekcja komentarzy, gdzie jest milion, <laughs> miliony linków, bo narzędzie tam wrzucają jakieś tam linki i większość pochodzi do jakiejś pewnie strony pornograficznej, kasyna i tak dalej. No to z Ahrefsa to w sumie już tyle. Kolejne, co sobie sprawdzamy, to właśnie Internet Archive, czyli archive.org. Wbijamy sobie tutaj ten adres strony, ja sobie go tu skopiuję. Wbijamy go tutaj, Enter. I tutaj mamy całą historię tej domeny. Na początku zawsze idziemy w ostatni rok i sprawdzamy sobie wszystkie po kolei screenshoty, jak wyglądała ta strona. A sprawdzamy to po to, żeby sprawdzić po prostu po pierwsze, czy jest to nisza, która nas interesuje strony, jak tam wyglądały mniej więcej artykuły, czy nie było tam na przykład jakiegoś przekierowania, czy nie było tam, czy ta domena na przykład nie była użyta do prywatnej sieci blogów i tak dalej, bo to się niestety zdarza. Tutaj raczej nie powinno być problemów, bo jak już mówiłem, Summit robi fajną robotę i sprawdza właśnie wszystkie swoje domeny, zanim je wystawi na sprzedaż. Tu jak widzimy, strona była po prostu wystawiona na aukcję Google, czyli to nawet nas nie interesuje, nie ma tu żadnego przekierowania. Tu sobie jeszcze sprawdzamy dalej. Warto sobie sprawdzić przynajmniej przez te 2-3 lata mniej więcej wszystkie screenshoty. Dobra, ja nie będę tego wszystkiego sprawdzał tutaj, żeby nie zajmować czasu, ale tu już widzimy, że ta strona już chyba powinna nam się załadować i będzie to link z 3 grudnia 2022 roku. No i strona nam się załadowała. Jak widzimy, wygląda dość naturalnie, dość legitnie. Nie wygląda tu nic, żeby coś sobie miało nas, nie wiem, niepokoić. Nie ma tu gdzieś jakichś linków w stopkach, bo to też warto sprawdzić, czy tu na przykład nie pojawia się jakiś link do właśnie jakiejś szemranej strony, bo to wtedy też jest zły znak. Także jeszcze możesz sobie sprawdzić na przykład, czy właśnie ta domena wcześniej nie należała do kogoś innego i nie była już właśnie, no, czy nie była używana przez kogoś innego, czy nie była przekierowana.
Z tego, co już tutaj widzę, nam się ładuje, to powinno wyglądać wszystko normalnie. Ja sobie tutaj jeszcze pozamykam to, bo już nam nie będzie potrzebne. No, ładowanie trochę trwało, ale jak widzimy, strona wygląda praktycznie identycznie, może się różni niewiele, gdzieś tam u góry coś mi się wydaje, że to wyglądało troszeczkę inaczej, albo po prostu brakuje tego zdjęcia w tle, ale widzimy, wygląda mniej więcej tak samo, więc ta strona należała do jednej osoby i jest to kolejny bardzo dobry znak. No to tyle w Ahrefs, tyle co chciałem sprawdzić. Kolejna rzecz, jaką robimy, to wchodzimy w Google i sprawdzamy, czy ta domena jest indeksowana. Jeśli ta domena jest indeksowana, to bardzo dobry znak, bo wiemy, że mamy pewność, że ta domena nie została na przykład zbanowana przez Google, a jeśli nie jest indeksowana, no to możemy mieć podejrzenie, że coś tam może nie grać, ale z drugiej strony no nie ma co od razu wnioskować, że domena została zbanowana, bo może być tak, że po prostu została wyindeksowana i wystarczy, że wrzucisz tą stronę, wrzucisz jakiś tam artykuł na tą stronę i ona szybko wpadnie w indeks i wtedy masz pewność, że wszystko gra. Oczywiście możesz również sprawdzić, czy twoja domena nie została zbanowana przez Google Search Console, no ale nie ma co ukrywać, żeby dodać stronę do Google Search Console, to trzeba najpierw ją mieć, trzeba być jej właścicielem, bo inaczej nie możesz potwierdzić swojej strony w Google Search Console, no i nie możesz tego tam sprawdzić. Dobra, no to sobie wchodzimy w Google, wpisujemy site, dwukropek, adres strony i jak widzimy, strona jest indeksowana i to nawet nie jedna strona, tylko kilka, czyli tutaj nie mamy się o co martwić. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, w tym przypadku raczej nie powinno być problemu, ale co warto sprawdzić, to czy domena nie jest jakimś tam znakiem zastrzeżonym, no bo na przykład kupiłbyś domenę facebook.com, bo jakimś cudem tam na przykład domena nie została przedłużona, no to nie oszukujmy, zaraz by się odezwali do ciebie prawnicy pana Zuckerberga i by zażądali oddania tej domeny, bo ponieważ Facebook jest znakiem zastrzeżonym i nie masz prawa do jej używania. Także warto sprawdzić najpierw, czy dana domena nie jest jakąś tam firmą, która jest zastrzeżona i żebyś nie miał później z tym jakichś tam problemów. Mi się to zdarzyło raz, że tam się ktoś odezwał, że powiedział, że chce tą domenę. Ja nie chciałem sobie robić żadnych problemów i po prostu oddałem tą domenę i tak naprawdę straciłem na niej no dość sporo, bo około $1000, no ale no tyle, no to jest część biznesu, no zdarza się, ja sam to zawaliłem, tego nie sprawdziłem i niestety, cóż począć. No ale dobra, jak to sprawdzić? A sprawdzić to możesz wchodząc na stronę tmssearch.usp2o.gov. Jak to tam później klikniesz, to potem ci już tam samo przekieruje. I co robisz, to wchodzisz tutaj Word and or Design Mark Search Freeform.
I wbijamy adres strony. Znaczy nie, wbijamy sobie tu po prostu Coach Sunny Rogers i sprawdzamy. Może sobie sprawdźmy to osobno. Tak. I sprawdzamy, czy jest to. No ale już widzę od razu, że tu nie mam się czym przejmować. Są tu jakieś coache, ale razem to słowo nigdzie nie zostało użyte. Także tu widzimy, są właśnie pokazane, czy ten trademark, czy ten znak zastrzeżony jest nadal aktualny, czyli live, czy jest dead. No ale tu widzimy, nie mamy się o co martwić. No i myślę, że pokazałem Ci wszystko szczegółowo. Mam nadzieję, że Ci się przyda ten poradnik, kiedy będziesz kupował domenę. A jeśli czegoś nie jesteś jeszcze pewien, na przykład masz jakąś domenę na oku, no to i właśnie nie jesteś pewien, no to możesz do mnie napisać, ja mogę to tam Ci mniej więcej coś zweryfikować, żebyś się upewnił, że kupujesz dobrą domenę. A no i co warto powiedzieć, co warto dodać, gdzie kupować te domeny? No. Jest kilka źródeł. Ja Ci mogę polecić między innymi tak SERP Domains. SERP Domains. Bardzo dobra strona do zakupu domen wygasłych. Potem na przykład serpnames.com. To jest właśnie ta strona od tego Sumita, czyli od tego, co właśnie tu oglądaliśmy jego domenę. Tu się warto zarejestrować do jego newslettera, ponieważ dzięki temu będziesz wszystkie domeny, które on będzie wystawiał na sprzedaż, zanim one trafią tutaj do jego właśnie tak jakby marketplace'a, będzie wysyłał Ci na maila i możesz kupić tą domenę przed innymi. Potem jeszcze TB Solutions, tbsolutions.info, też fajne źródło. I Odys Global, też fajne źródło domen. Przede wszystkim dla tych, którzy chcą kupować domeny z krajów nieanglojęzycznych. Oczywiście są tu też domeny, które kiedyś były stronami anglojęzycznymi, ale jeśli szukasz takiej strony na inny rynek, to naprawdę polecam Odys Global. Jest to naprawdę duża baza. Domeny nie są tanie, ale są naprawdę wysokiej jakości. No to wyskakuję z kompa i kończymy. No i to tyle z mojej strony. Dzięki, że dotrwałeś do końca tego nagrania. Jeśli podobał Ci się ten film, no to co? Łapka w górę, jakieś masz pytania, komentarz, albo prześlij ten film dalej do swoich znajomych, będę Ci za to bardzo wdzięczny. Oczywiście, jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, no to Zacznij to robić, proszę Cię. Kliknij ten czerwony guziczek i najlepiej jeszcze kliknij ten dzwoneczek obok, bo wtedy na bieżąco będziesz dostawał informację, że jakiś nowy film pojawił się na moim kanale. No i nie zapomnij mnie śledzić na social mediach. Na Facebooku, Twitterze, Instagramie, LinkedInie. Staram się umieszczać jakieś tam posty, informacje, których nie mogę wrzucić tutaj na YouTube'a, więc jest to jakaś dodatkowa wartość. Z mojej strony to już wszystko. Trzymaj się gorąco i widzimy się chyba w Sylwestra. Cześć!